Witam was serdecznie w kolejnym i no tak by powiedzieć, znowu nie robię tego, ale nie mam teraz na to czasu. No. Eee, zamierzam zrobić taki film, taki specjalny film o specjalnej wersji Minecrafta i to jeszcze po prostu jakby co, nie posiadam prawidłowej kopii, ale zamierzam kupić, ale użyłem czegoś takiego jak Launcher i używałem snapshota dwa tysiące czternaście Infinity, Infinite Snapshot, inaczej to będzie jakby dwadzieścia W czternaście Infinite, tak będzie snapshot się nazywał. Ja tak powiedziałem po swoim, więc no. A co to mówię bardziej mówić? No. Mam sobie demony. Powinien ściszyć teraz grę, czy nie zakłócała. Tak, mam. Niestety mam kaszel, więc trochę się źle czuję, tak powiedzieć. Ale to nic, może przejdzie. Teraz weźmiemy royalty. Royalty. Gdzie jeszcze mamy tutaj? Gdzieś jeszcze powinniśmy jeszcze mieć jedno. No. Cham. Gdzie powiedzieć mu cham, ale wy nie słyszycie, muszę być cicho tylko teraz. Niech będzie to, niech będzie to. Zastanawiam się. Chyba wezmę to, bo trzeba sobie troszeczkę pogrindować tutaj. Jakby co to jest też jakości, bo właściwie w tym Minecrafcie to zauważam, że ta gra działa poprawnie i nic nie laga, nic. A teraz idziemy nie tu. Wiecie co nam aktualizacja była, więc no. W aktualizacji nie robię filmu, chociaż próbowałem to robić. A stwierdziłem, że nie mam na to teraz czasu, więc zrobię co innego. Więc no, jak powiedziałem. Teraz to odbierzemy kolejnego.
O, Ultra Lucky. Chwilę. O Jezu. Myślę, że to ten... A, może to nie działa. Przepraszam, co? A potem jeszcze ten... No cóż, nie moja wina. Po prostu nie moja. No to się nie mogę tak robić, muszę niestety robić to jednoręcznie. To zaraz się zniszczę i zrobię troszeczkę tego questa i będzie poprawnie. Zmniejszę jakość, żeby po prostu też lepiej to wyszło. Szybko niszczy się. Dodatkowo jeszcze aplikację, że na przykład. No właśnie, bo nie moje nowe. Ja nie wiem co odblokowałem z właśnie tego. No to robiłem, że odblokowałem coś sobie. Chwila. O Jezu. No i to się stało. O, no to co? Może to powinno być linia. No. Teraz, teraz sobie grinduję ma taki fajny sposób. Idziecie ogólnie na Haunted. O, dalej. Mówicie. Idziecie do Hell. I tutaj jakby co masterki sobie zrobiłem, więc no. Tutaj widać. Na razie robię D dwa. To jest tym i robię tym. To ja to robię. No i tak to robię przez te trzy godziny, żeby dostać tego, że jest taka szansa na huge peta, więc no. A to jest już koniec jakby tego, więc no muszę już spadać, więc żegnam. Pojmując.